Pana doktora Piotra Ślusarza o zabranie głosu, o przedstawienie stanowiska.
My tutaj w ramach studentów chciałyśmy dać panu doktorowi Wiaderkowi dyplom za te wszystkie nieprzespane noce, za to, że był naszym mentorem, że nam pomagał, że odbierał telefony z naszą paniką w głosie o każdej porze dnia i nocy i za to serce, które włożył w ten projekt i zaufanie, którym obdarzył nas. Także dziękujemy bardzo.
Dziękuję. I z tego miejsca też wszystkim partnerom oczywiście i przyjaciołom chciałbym ogromnie, ogromnie podziękować.
W Polsce wycina się około czterdziestu milionów metrów sześciennych drewna rocznie. Ale żeby można je wyciąć, trzeba je posadzić. W związku z tym w tym roku rozpoczęliśmy akcję Las Dremy. Chcemy wspomóc lasy państwowe, które są generalnie odpowiedzialne za zalesienie Polski, a obszar Polski to trzydzieści procent już lasy. We wskaźnikach strategicznych mamy dojść do trzydziestu trzech procent. W związku z tym chcemy pomóc i symbolicznie zasadzić las Dremy. Otrzymali Państwo ołówki, których końcówka jest wypełniona ziarnami świerku. I prosiłbym teraz wszystkich Państwa o symboliczne posadzenie swoich drzewek.
I tak właśnie kończy się ta szczytna akcja. Meble, materace, wszystko jest już ładowane i wyjedzie do dzieciaków, które tego potrzebują. Pozdrawiam serdecznie. Cieszę się jak nie wiem, że brałem udział właśnie w tej akcji. Drema Dzieciom, F D M i Darek Stolarz.
Aby dopełnić dzisiejszego dnia przyjechaliśmy jeszcze do Łobżenicy, do zespołu placówek wychowawczych, aby przekazać resztę materacy. Nasze auto już jest w drodze i za chwilkę dokonamy wyładunku. Długi, ale owocny dzień. Jesteśmy bardzo zmęczeni, ale zadowolenie jest jeszcze większe.